Rozdział piąty. Układ nerwowy. Należy zauważyć, że zachodnie teorie naukowe dotyczące oddechu ograniczają się do skutków wdychania tlenu i jego wykorzystania przez układ krążenia, podczas gdy teoria joginów bierze również pod uwagę wdychanie prany i jej manifestację poprzez kanały układu nerwowego. Zanim przejdziemy dalej, warto rzucić okiem na układ nerwowy. Układ nerwowy człowieka dzieli się na dwa wielkie systemy, a mianowicie układ mózgowo-rdzeniowy i układ współczulny. Układ mózgowo-rdzeniowy składa się z całej części układu nerwowego zawartej w jamie czaszki i kanale kręgowym, a mianowicie w mózgu i rdzeniu kręgowym, wraz z nerwami, które od nich odchodzą. Układ pierwszy, mózgowo-rdzeniowy, kieruje funkcjami życia zwierzęcego znanymi jako wola, czucie i tak dalej. Układ drugi, współczulny, obejmuje całą część układu nerwowego zlokalizowaną głównie w klatce piersiowej, brzuchu i miednicy, która jest rozprowadzana do narządów wewnętrznych. Kontroluje on procesy mimowolne, takie jak wzrost czy odżywianie. Układ pierwszy, mózgowo-rdzeniowy, odpowiada za widzenie, słyszenie, smakowanie, wąchanie, czucie i tak dalej. Wprawia rzeczy w ruch, jest używany przez ego do myślenia, manifestowania świadomości. Jest to instrument, za pomocą którego ego komunikuje się ze światem zewnętrznym. System ten można porównać do systemu telefonicznego, w którym mózg jest centralą, a kręgosłup i nerwy są odpowiednio kablami i przewodami. Mózg jest wielką masą tkanki nerwowej i składa się z trzech części, a mianowicie mózgu właściwego, który zajmuje górną, przednią, środkową i tylną część czaszki, cerebellum, czyli móżdżek, który wypełnia dolną i tylną część czaszki, oraz rdzenia przedłużonego, medulla oblongata, będącego poszerzonym początkiem rdzenia kręgowego, leżącego przed i pod móżdżkiem. Móżdżek jest organem tej części umysłu, która przejawia się w działaniu intelektualnym. Móżdżek reguluje ruchy mięśni dowolnych. Rdzeń przedłużony, medulla oblongata, to rozszerzony górny koniec rdzenia kręgowego. Z niego oraz z móżdżku wychodzą nerwy czaszkowe, które docierają do różnych obszarów głowy, narządów zmysłów specjalnych, niektórych organów klatki piersiowej i brzucha, a także narządów oddechowych.
Rdzeń kręgowy, zwany również szpikiem kręgowym, wypełnia kanał kręgowy w obrębie kręgosłupa. Jest to długi strumień tkanki nerwowej, rozgałęziający się na wiele segmentów, z których wychodzą nerwy łączące się z różnymi częściami ciała. Rdzeń kręgowy pełni funkcję przewodnika informacji nerwowych, a jego struktura przypomina długi kabel telefoniczny. Wychodzące nerwy można porównać do prywatnych przewodów łączących się z głównym kablem, umożliwiającymi komunikację z różnymi obszarami ciała. Współczulny układ nerwowy składa się z dwóch łańcuchów zwojów po obu stronach kręgosłupa, a także z rozproszonych zwojów w głowie, szyi, klatce piersiowej i brzuchu. Zwoje te połączone są włóknami oraz łączą się z układem mózgowo-rdzeniowym poprzez nerwy ruchowe i czuciowe. Zwoje te wysyłają liczne włókna, które następnie kierują się do różnych organów ciała, naczyń krwionośnych i innych struktur. W różnych miejscach nerwy łączą się ze sobą, tworząc sploty. Rola układu współczulnego polega na istotnym udziale w regulacji automatycznych procesów, takich jak krążenie, oddychanie i trawienie. Siła przekazywana z mózgu do wszystkich części ciała za pomocą nerwów jest znana zachodniej nauce jako siła nerwowa, chociaż jogin wie, że jest ona przejawem prany. Pod względem charakteru i szybkości przypomina prąd elektryczny. Można zauważyć, że bez tej siły nerwowej serce nie może bić. Krew nie może krążyć, płuca nie mogą oddychać, różne narządy nie mogą funkcjonować. W rzeczywistości bez niej cała maszyneria ciała zatrzymuje się. Co więcej, nawet mózg nie może myśleć bez obecności prany. Gdy weźmie się pod uwagę te fakty, znaczenie absorpcji prany musi być oczywiste dla wszystkich, a nauka o oddechu nabiera jeszcze większego znaczenia niż przypisuje jej nauka zachodnia. W porównaniu do zachodnich badań naukowych, nauki joginów sięgają głębiej w zrozumienie jednej kluczowej cechy układu nerwowego. Odnosimy się do tego, co zachodnia nauka nazywa splotem słonecznym, który traktuje jedynie jako jedną z wielu złożonych sieci nerwów współczulnych ze zwojami rozmieszczonymi w różnych obszarach ciała. Nauka joginów naucza, że splot słoneczny jest tak naprawdę najważniejszą częścią układu nerwowego i uznaje się go za swoisty drugi mózg, pełniący kluczową rolę w funkcjonowaniu ludzkiego organizmu. Zachodnia nauka wydaje się stopniowo zmierzać w kierunku uznania tego faktu, który był znany joginom wschodu od wieków, a niektórzy niedawni zachodni pisarze nazwali splot słoneczny mózgiem brzusznym. Splot słoneczny znajduje się w okolicy nadbrzusza, tuż za jamą żołądka, po obu stronach kręgosłupa. Składa się z białej i szarej substancji mózgowej, podobnej do tej, która tworzy inne części mózgu człowieka.
Kontroluje główne narządy wewnętrzne człowieka i odgrywa znacznie ważniejszą rolę, niż się powszechnie uważa. Nie będziemy wchodzić w szczegóły teorii joginów dotyczącej splotu słonecznego. Jedyne, co można stwierdzić, to że jogini postrzegają go jako znaczący centralny magazyn prany. W historii znane są przypadki, gdy silne uderzenie w splot słoneczny natychmiastowo powodowało śmierć u ludzi. Najlepsi wojownicy zdają sobie sprawę z jego wrażliwości i często wykorzystują ten obszar do czasowego sparaliżowania swoich przeciwników. Nazwa słoneczny odpowiednio opisuje ten obszar, ponieważ emituje on siłę i energię do wszystkich części ciała, a nawet górne obszary mózgu w dużej mierze korzystają z niego jako z rezerwuaru prany. Wkrótce być może zachodnia nauka w pełni zrozumie prawdziwą rolę splotu słonecznego i przypisze mu znacznie większe znaczenie niż obecnie przewidziane w ich podręcznikach i badaniach.